Co się dzieje w umyśle nastolatka, który właśnie słyszy, że spędzi resztę życia za kratkami? Jakie emocje przemykają przez jego twarz, gdy sędzia skazuje go za czyny, które zniszczyły tak wiele istnień? W tym filmie przyjrzymy się 15 szokującym przypadkom młodocianych przestępców, którzy popełnili niewyobrażalne zbrodnie. Będziecie świadkami ich bezpośrednich reakcji na sali sądowej. Od histerycznych wybuchów przez lodowaty spokój po miażdżący żal. I zobaczycie, jak rzeczywistość ich przyszłości bezlitośnie odciska się na ich twarzach. Numer 15. Damon Kemp. Wybuch na sali sądowej. Jak daleko może zajść zaprzeczenie, gdy stajemy w obliczu miażdżących dowodów? Sprawa Damona Kempa pokazuje jedną z najbardziej ekstremalnych reakcji. 19-letni Damon Kemp stanął przed sądem oskarżony o śmierć swoich nastoletnich rówieśników. Przesłuchanie w sprawie kaucji było od początku naładowane emocjami, ale to, co nastąpiło, zszokowało wszystkich obecnych. Gdy wydawało się, że sędzia zmierza ku niekorzystnej decyzji, Kemp eksplodował. Zaczął głośno krzyczeć, oczy miał wytrzeszczone z przerażenia i wściekłości. Wzywał Boga na świadka, ogłaszał swoją niewinność i płakał w niekontrolowany sposób. Ja tego nie zrobiłem, Boże, Ty jesteś moim świadkiem. Wrzeszczał na całą salę, jego głos łamał się z rozpaczy. Potem odwrócił się od zdruzgotanych rodzin ofiar i kontynuował swój emocjonalny, oskarżycielski monolog. Sędzia kilkakrotnie próbował go przerwać i uspokoić, ale Kemp był nie do powstrzymania. Jego gesty były dzikie, ręce niekontrolowanie latały w powietrzu, podczas gdy oskarżał system, policję i praktycznie każdego, kto przyszedł mu do głowy. Kontrast między jego niemal histerycznym zachowaniem a śmiertelnie poważnymi zarzutami był uderzający. Co stało za taką reakcją? Czy był to czysty strach przed konsekwencjami? Przejaw miażdżącego poczucia winy, którego jego psychika nie mogła przetworzyć. Wyrachowana manipulacja mająca na celu wzbudzenie współczucia, czy rzeczywisty szok psychiczny w obliczu konfrontacji z rzeczywistością? Psychologowie wyjaśniają, że jednostki stojące w obliczu ekstremalnego stresu i groźby dożywotnich konsekwencji mogą reagować na różne sposoby, w tym intensywnymi wybuchami emocjonalnymi, które mogą być przejawem zarówno zaprzeczenia, jak i głębokiego niepokoju psychicznego. Sędzia mimo dramatycznej sceny odmówił kaucji. Emocjonalny wybuch Kempa nie przyniósł mu żadnej ulgi, wręcz przeciwnie, tylko podkreślił powagę sytuacji i jego widoczną niezdolność do stawienia czoła konsekwencjom swoich czynów. Jego głośne krzyki i szlochy pozostają mrożącym krew w żyłach przypomnieniem tego brutalnego momentu, gdy rzeczywistość uderzyła z całą siłą, a jego przyszłość skurczyła się do życia za kratkami. Numer 14. Jacob Morgan. Autyzm i tragiczny pożar.
Czy chłopiec z autyzmem mógł rzeczywiście wzniecić tragiczny pożar, który odebrał życie jego małemu bratu, czy też padł ofiarą systemu, który nie w pełni rozumiał jego stan? 17-letni Jacob Morgan, nastolatek ze zdiagnozowanym autyzmem, został skazany na 15 lat więzienia za wzniecenie pożaru, który zabił jego 14-miesięcznego przyrodniego brata Joshuę. Jego sprawa otworzyła skomplikowane pytania o sprawiedliwość i zrozumienie dla osób z autyzmem w ramach systemu prawnego. Napięcie w sprawie wynikało z ostrego kontrastu. Z jednej strony stała rodzina Jacoba, która żarliwie twierdziła, że jest niewinny. Jego matka, Julie Dover, nieugięcie broniła go na sali sądowej. Rodzina wierzyła, że Jacob próbował uratować małego Joshuę z płomieni. Z drugiej strony stały dowody oskarżenia. Wskazywały one na fascynację Jacoba ogniem. Przyznał, że ogień go interesował, a nawet zaledwie 2 tygodnie przed tragedią wzniecił inny ogień na posesji. Śledczy znaleźli ślady dwóch oddzielnych pożarów. Jednego w salonie i drugiego w sypialni Joshuy. Jacob początkowo twierdził, że przypadkowo rzucił poduszkę w stronę grzejnika, ale później przyznał, że celowo ją podpalił i wyrzucił w powietrze. Obrona podkreślała, że problemy rozwojowe Jacoba, w tym trudności z czytaniem i pisaniem, czyniły go podatnym na manipulacje. Zwracali szczególną uwagę na 5-godzinne, nienagrywane przesłuchanie przez śledczych, podczas którego jego przyznanie się mogło zostać wymuszone lub uzyskane pod presją. Badania pokazują, że osoby ze spektrum autyzmu mogą mieć specyficzne trudności podczas przesłuchań i są bardziej podatne na fałszywe przyznanie się do winy. Jacob został ostatecznie skazany, mimo utrzymujących się wątpliwości. Wyrok sądu pozostawił posmak niepewności i pytanie, czy sprawiedliwości rzeczywiście stało się zadość, czy też system zawiódł w ochronie podatnej jednostki. Jego cicha reakcja podczas ogłaszania wyroku ostro kontrastowała z dramatycznymi wybuchami w innych przypadkach, które zobaczymy. Numer 13. Philip Chism. Morderstwo nauczycielki w wieku 14 lat. Co skłania 14-letniego chłopca do tak brutalnego czynu wobec osoby, która miała być dla niego wzorem i autorytetem? W październiku 2013 roku Philip Chism, uczeń 9. klasy w Denver High School w Massachusetts, popełnił czyn, który wstrząsnął całym miastem. W wieku zaledwie 14 lat zamordował swoją 24-letnią nauczycielkę matematyki Colleen Ritzer. Ritzer, znana ze swojego pogodnego usposobienia i oddania uczniom, poprosiła Chisma, aby został tego dnia po lekcjach, nie podejrzewając, jaki straszny plan już uknuł. Szczegóły zbrodni były mrożące krew w żyłach. Chism podążył za Ritzer do toalety, gdzie brutalnie ją zaatakował i odebrał jej życie. Następnego ranka policja zatrzymała Chisma. Na rękach wciąż miał krew Ritzer, nawet nie próbował jej zmyć. Ten obciążający dowód przypieczętował jego winę. Procesy sądowe, które nastąpiły po tym przerażającym wydarzeniu, były pełne silnych emocji. Sam Chism wyglądał na zszokowanego i oniemiałego.
Czego może spodziewać się tak młody sprawca za tak ohydny czyn? Chisholm został skazany na dożywocie z możliwością zwolnienia warunkowego po 25 latach. W momencie ogłaszania wyroku ten młody sprawca uświadomił sobie, że najlepsze lata swojego życia spędzi za kratkami. Kontrast między jego zmarnowaną przyszłością a zniszczonym życiem ofiary i jej rodziny był miażdżący. Numer 12. Roxana Sikorski. Spisek przeciwko własnej rodzinie. Czy traumatyczna przeszłość i manipulująca miłość mogą popchnąć 15-letnią dziewczynę do planowania morderstwa własnej rodziny? Dla Roxany Sikorski stało się to rzeczywistością. W październiku 2014 roku ta 15-letnia dziewczyna została skazana na 10 lat więzienia. Planowała zabić swoją adopcyjną rodzinę i próbowała zaatakować śpiące rodzeństwo. Sala sądowa doświadczyła silnych emocji, gdy jej rodzice, zamierzone ofiary, niespodziewanie błagali o łaskę. Co doprowadziło do takiego zwrotu akcji? Rodzina Roxany stała przy niej przez cały proces. Opisywali ją jako emocjonalnie kruche dziecko z trudną przeszłością. Ujawnili, że została adoptowana z Polski i zanim znalazła się pod wpływem swojego 23-letniego manipulującego chłopaka, doświadczyła traumy. Czy zatem Roxana była raczej ofiarą okoliczności, czy zimno planowała? Obrona kwestionowała, czy Roxana w pełni rozumiała swoje przyznanie się do winy, które później zostało odrzucone, a także czy pojmowała konsekwencje swojej ugody. Jej matka wyraziła obawy, że Roxana mogła nie zrozumieć, co radzi jej adwokat i nie w pełni zdawała sobie sprawę z powagi sytuacji. Rodzice mieli nadzieję, że te okoliczności i jej przeszłość doprowadzą do łagodniejszego wyroku. Gdy Roxana usłyszała swój wyrok, zaczęła płakać i wyraziła skruchę. Obrona podkreśliła, że jej problemy psychiczne spowodowane doświadczeniami z Polski i od biologicznej rodziny wraz z wpływem starszego chłopaka doprowadziły do tych czynów. Sąd skazał Roxanę, ale najwyraźniej wziął pod uwagę okoliczności łagodzące. Na sali sądowej rozegrał się dramat, w którym wina mieszała się ze współczuciem. Reakcja Roxany odzwierciedlała zagubienie i być może błysk zrozumienia konsekwencji, podczas gdy jej rodzina przeżywała własne piekło. Numer 11. Jaleel Smith-Riley. Dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Co się dzieje, gdy sprawca w ostatniej chwili próbuje wycofać swoje przyznanie się do morderstwa, ale sędzia pozostaje nieugięty? Jaleel Smith-Riley został skazany w 2003 roku na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Popełnił morderstwo młodej kobiety, Porsche Brooks, i poważnie zranił jej partnera Arona Martina. Sala sądowa od początku była pełna silnych emocji i głośnych wyrazów smutku i gniewu, zarówno ze strony rodzin ofiar, jak i rodziny Riley.
Napięcie w sali sądowej jeszcze bardziej wzrosło, gdy Smith Riley próbował odwołać swoje wcześniejsze przyznanie się do winy. Jednocześnie wnioskował o usunięcie kary śmierci jako jednej z opcji. Było to dramatyczne przesłuchanie. W jego trakcie Riley nawet się załamał. Jego rodzina rozpaczliwie błagała sędziego o wyrozumiałość, wskazując, że nie miał wcześniej historii kryminalnej i wierzyli w jego zdolność do poprawy. Z drugiej strony zdruzgotane rodziny ofiar nieustępliwie domagały się najsurowszej możliwej kary. Sędzia Charles Q. Becky jednak stanowczo odrzucił prośbę Riley. Wymierzył mu maksymalną karę dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Matka Porsche Brooks powiedziała po wyroku, że Smith Riley odebrał życie jej córce i dla jej rodziny nadszedł czas, aby rozpocząć proces uzdrawiania. Obrońca Riley stwierdził, że nigdy nie spotkał się z klientem, który próbowałby odwołać swoje przyznanie się do winy podczas procesu karnego. Mimo desperackich prób Riley i emocjonalnych próśb jego rodziny, sędzia pozostał nieugięty. W momencie, gdy Jaleel Smith Riley usłyszał ostateczny werdykt potwierdzający dożywocie, jego twarz wyrażała ostateczne zrozumienie. Wszystkie drzwi zostały dla niego definitywnie zamknięte. Jego przyszłość skurczyła się do życia spędzonego za kratkami. Emocjonalna kolejka górska na sali sądowej osiągnęła swój brutalny szczyt. Numer 10. Jennifer Mee. Dziewczyna z czkawką i morderstwo. Czy dziewczyna, którą opinia publiczna znała głównie z powodu jej nieustannej czkawki, może naprawdę zaplanować napad, który tragicznie skończy się śmiercią? Sprawa Jennifer Mee, znanej jako Hiccup Girl, czyli dziewczyna z czkawką, zszokowała wielu. Jennifer została uznana za winną morderstwa pierwszego stopnia i stanęła w obliczu kary dożywotniego więzienia bez możliwości zwolnienia warunkowego. Jej przydomek wynikał z jej nietypowego stanu zdrowia, uporczywej czkawki, co przyciągało uwagę opinii publicznej i tworzyło silny kontrast między jej pozornie kruchym wizerunkiem a powagą zbrodni, za którą została skazana. Gdy ogłoszono wyrok, sala sądowa wypełniła się emocjami. Jennifer Mee załamała się płacząc. Członkowie rodzin z obu stron reagowali widocznym poruszeniem. Jej matka była głęboko dotknięta wynikiem. Matka ofiary w swoim żalu przemówiła do mediów, podkreślając, że żaden wyrok nie zwróci jej syna i że skupi się na uczczeniu jego pamięci. Wyraziła również wdzięczność wobec państwa za wsparcie podczas procesu sądowego. Prokuratorzy przedstawiali dowody sugerujące, że Jennifer Mee zaplanowała przestępstwo. Zwerbowała innych ludzi do udziału w nieudanym napadzie, tym samym organizując wydarzenia prowadzące do śmierci ofiary. Jej obrońca, John Trevena, postanowił nie komentować sprawy. Perspektywa spędzenia reszty życia w więzieniu bez szansy na zwolnienie ciężko na nią spadła.
Jennifer Mee została skazana na dożywocie. W momencie, gdy dziewczyna z czkawką usłyszała słowa winna i dożywocie, jej twarz ujawniła prawdziwy ciężar sytuacji, daleki od medialnej ciekawostki. Sala sądowa stała się świadkiem tragedii dla wszystkich zaangażowanych. Numer 9. Shonelle Jackson. Szyderstwo wobec ofiar. Co jeśli rodzina sprawcy nie okaże skruchy, ale wyśmiewa rodzinę ofiary w sali sądowej? Shonelle Jackson został skazany na dożywocie za napaść z użyciem broni palnej na Nathana Pottera, co doprowadziło do śmierci Pottera. Szokujące zachowanie rodziny Jacksona dodało sprawie bolesnego wymiaru. Zamiast skruchy krewni Jacksona szydzili i prowokowali pogrążoną w żałobie rodzinę Potterów z tyłu sali. Ten przejaw braku szacunku przyczynił się do ich emocjonalnego cierpienia. 13-letnia siostra Nathana, Sara, była głęboko dotknięta. Ze łzami wspominała brata jako kochającą osobę i opisywała bezsenne noce żalu po jego śmierci, co podkreśliło trwałe emocjonalne blizny. Obrońca Jacksona prosił sędziego o wzięcie pod uwagę młodego wieku Jacksona i braku kontroli impulsów. Jednak dramat podkreślony nieczułym zachowaniem rodziny Jacksona przyćmił jego prośbę. Zachowanie krewnych pokazujące całkowity brak skruchy prawdopodobnie zniszczyło wszelkie szanse na łagodniejszy wyrok. To przykład wtórnej wiktymizacji, gdzie rodziny ofiar są zmuszone znosić dodatkową traumę podczas procesu prawnego. Jackson został skazany na dożywocie. Jego rodzina swoim zachowaniem dodała tragedii kolejną okrutną warstwę. Los Jacksona w połączeniu z haniebnym zachowaniem jego bliskich ukazał głęboki brak empatii. Podkreślił niepocieszony ból rodziny Potterów, którzy byli zmuszeni znosić dodatkowe cierpienie, podczas gdy sprawiedliwości stało się zadość w bardzo surowy sposób. Numer 8. David Meyers. Podpalenie i skrucha. Czy sprawca okropnej zbrodni może naprawdę żałować swoich czynów? A jeśli tak, czy jego skrucha ma jakiekolwiek znaczenie w obliczu zdruzgotanych bliskich, których świat wywrócił się do góry nogami? 19-letni David Meyers z Buffalo w stanie Nowy Jork stanął przed sędzią Christopherem Burnsem, ubrany w pomarańczowy strój więzienny i skuty. Meyers przyznał się do podpalenia drugiego stopnia i do odebrania życia 52-letniemu Brianowi Dominikowi poprzez podpalenie jego domu w South Buffalo. Jego obrońca zwrócił uwagę na współpracę Meyersa z policją, kiedy to złożył pełne zeznanie detektywom. Ten fakt został wzięty pod uwagę przy ustalaniu wymiaru kary. Sędzia Christopher Burns ostatecznie wymierzył mu karę dożywotniego pozbawienia wolności z minimalnym okresem wykonywania 20 lat.
Przed sądem Meyers zwrócił się do sędziego, przyznając się do pełnej odpowiedzialności i wyrażając głęboką skruchę za swoje czyny. Oświadczył, że nie może w pełni zadośćuczynić za to, co zrobił i że chciałby móc cofnąć swoje straszne czyny. Jednocześnie jednak przyznał, że takie życzenie jest niemożliwe, podkreślając tym samym powagę swoich czynów i konsekwencje, którym teraz musi stawić czoła. Społeczność była wstrząśnięta brutalnym charakterem tej zbrodni. Podczas procesu wyszło na jaw, że Meyers i Dominik zaciekle się kłócili przed śmiertelnym incydentem, co dało pewien wgląd w okoliczności, które doprowadziły do fatalnej katastrofy. Meyers był wyraźnie poruszony, gdy zwracał się do sędziego. Ciężar jego czynów i nieuchronność kary ciążyły na nim. Psychologowie przyznają, że sprawcy mogą okazać prawdziwą skruchę, ale ostrzegają, że może to być również wyrachowany gest mający na celu wpłynięcie na sąd. Rozróżnienie prawdziwej skruchy od strategii jest często trudne. Meyers został skazany na długą karę, mimo jego słów skruchy. Gdy Meyers stanął w obliczu bezpośrednich konsekwencji, jego słowa skruchy przeciwko cichemu, niezmierzonemu bólowi bliskich. Ten moment przemienił salę sądową w miejsce, gdzie próba odkupienia zderza się z nieodwracalną i trwałą stratą. Numer 7. Morderstwo i obrona Akutanem. Czy lek na trądzik może naprawdę doprowadzić 15-letniego chłopca do morderstwa? To było główne pytanie w sprawie Aidena von Greybo. Temu 15-letniemu chłopcu groziła kara dożywotniego więzienia za zamordowanie nożem Michelle Grody w listopadzie 2017 roku. Do czynu doszło w mieszkaniu, w którym mieszkała Michela. Obrona Aidena bezskutecznie próbowała zrzucić winę na lek na trądzik Akutana. Podczas całego procesu von Greybo okazywał bardzo mało skruchy. Sąd i ława przysięgłych nie byli zbyt przychylni tak nieoczekiwanej linii obrony. Prawnicy twierdzili, że Akutan mógł wywołać u Aidena depresję, zwiększoną agresywność, a nawet stany niepoczytalności, próbując w ten sposób znaleźć bezpośredni związek między lekiem a popełnionym aktem przemocy. Ta strategia jednak nie powiodła się w sądzie, ponieważ prokuratura okręgowa szybko postawiła Aidenowi zarzuty i doprowadziła do tego, że był sądzony jako osoba dorosła. Ponadto świadkowie wyraźnie zidentyfikowali go na miejscu zbrodni. Jego obojętne zachowanie i widoczny brak skruchy z powodu śmierci Micheli prawdopodobnie przyczyniły się do surowości ostatecznego wyroku. Sprawy, w których obrona stosuje tak niezwykłe strategie, jak zrzucanie winy na leki, pojawiają się czasami, ale rzadko odnoszą sukces. Aiden von Greybo został więc skazany na dożywocie, a jego obrona zawiodła. Jego chłodny wyraz twarzy, gdy usłyszał ostateczny werdykt, jedynie podkreślił jego pozorną obojętność i porażkę tej desperackiej próby obrony. Sala sądowa stała się więc świadkiem smutnego końca bardzo niezwykłej bitwy prawnej. Numer 6. Gavin Ramsey. Uduszenie pracioci i zdrowie psychiczne.
Kiedy koszmary z pamiętnika stają się rzeczywistością. Co ujawniły notatki Gavina Ramseya o jego stanie psychicznym przed tym, jak w styczniu 2019 roku udusił swoją 98-letnią praciocię Margaret Douglas. Ta zbrodnia głęboko wstrząsnęła społecznością w Wadsworth w Ohio. Znalezienie ciała Douglasowej w jej domu wraz z pojedynczym butem wywołało falę szoku w sąsiedztwie. Szef policji Wadsworth, Randy Rinke, opisał tę sprawę jako najgorsze przestępstwo, jakiego był świadkiem w ciągu 28 lat służby. Podczas procesu sądowego matka Gavina, Christine, zeznawała o problemach syna ze zdrowiem psychicznym i o swoich staraniach o uzyskanie pomocy poprzez poradnictwo i leki. Opowiadała o jego niepokojącym zachowaniu, w tym opisach jego zamiarów zapisywanych w notatniku. Te notatki sugerowały, że jego praciocia była tylko rozgrzewką dla potencjalnych przyszłych ofiar. Rodzina Douglas aktywnie uczestniczyła w postępowaniu sądowym. Mieli nadzieję zwrócić uwagę na przygotowane ustawodawstwo, którego celem było zniesienie wyroków dożywocia bez możliwości zwolnienia warunkowego dla młodocianych przestępców. Ich wysiłki okazały się jednak bezskuteczne, ponieważ ustawodawstwo zostało ostatecznie przyjęte. Szczegóły dotyczące jego problemów psychicznych zostały przedstawione sądowi, aby zapewnić kontekst dla jego czynów. W jaki sposób sąd uwzględnił stan psychiczny Ramseya i te niepokojące zwiastuny w obliczu brutalności czynu? Związek między zaburzeniami psychicznymi a zachowaniami agresywnymi u młodzieży jest złożony i rodzi etyczne pytania dotyczące karania młodocianych z problemami psychicznymi. Ramsey został skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia. Jego twarz, gdy konfrontował się z konsekwencjami swoich czynów i szczegółami z własnego pamiętnika, podkreślała ciężar sytuacji. Sala sądowa stała się sceną, na której brutalność czynu zderzyła się z pytaniami o winę, poczytalność i sprawiedliwość. Mamy nadzieję, że podobał Wam się ten film. Jeśli chcecie obejrzeć inne filmy, które dla Was przygotowaliśmy, kliknijcie w jeden z nich na ekranie lub odwiedźcie nasz kanał. Nie zapomnijcie zasubskrybować i kliknąć dzwoneczka. Dziękujemy za oglądanie.